Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną
Stefan.
i chcemy Wam powiedzieć o czym?
Odzewuje Sedo.
Tak, bo z tego co słyszeliśmy, to nie wszyscy wiedzą, jak je zrobić i w ogóle o co chodzi w drzewie Jessego, więc my tutaj idziemy z pomocą, tak Stefanku?
Tak.
Czy my robiliśmy drzewko Jessego w domu?
Tak.
A ile razy robiliśmy?
Dwa.
No, nawet trzy, ale tego jednego to możesz nawet nie pamiętać do końca. No dobra, to powiedzmy tak, co to jest w ogóle to drzewo Jessego, Stefanku? Jak tobie się to wydaje?
No, na każdym, e, na każdej dołączce przyklejamy e, e, jeden, e, jeden, jedną e, Ewangelię, która jest w, w, e, w Piśmie Świętym i, i w jaki dzień jest święta Ewangelia
Tak, i chodzi o to, że drzewo Jessego to jest w ogóle takie słowo też z Pisma Świętego, gdzie czytamy, że wyrośnie różdżka z pnia Jessego i to jest o Panu Jezusie, czyli my tak naprawdę w drzewie Jessego chcemy odtworzyć rodzinę kogo?
Pana Jezusa.
Tak, bo czekamy na Jego urodziny, bo drzewo Jessego robi się właśnie w Adwencie, kiedy czekamy na święta, na Boże Narodzenie. Więc w tym drzewku Jessego my sobie przypominamy tę historię i zaczynamy od czego? Stefan, pamiętasz, jaka jest pierwsza historia? Od czego zaczynamy yy, drzewo Jessego?
Od stworzenia świata.
Tak, zaczynamy od stworzenia świata, czyli od jakich pierwszych ludzi?
Adama i Ewy.
Dokładnie, czyli poznajemy Adama i Ewę i potem poznajemy różne historie biblijne, różne postaci, takie bardzo ciekawe. I teraz dla dzieci mamy przygotowane, dla całej rodziny, co do tego drzewa, mamy przygotowane takie obrazki.
I zobaczcie, tu jest, jest, jest ten. Jak widzicie, tu jest planet, tu jest Ziemia, a tu Adam i Ewa.
Stworzenie świata. Planeta Ziemia.
Jak widzicie, one się różnią, no bo mają takie otłatki
Tak. I teraz chodzi o to tak, że my na każdy dzień, Stefan, czyli mówiąc konkretnie, na każdy dzień mamy jeden obrazek, jedną historię.
i nasytlejone.
My mamy obrazki, które w tym roku na takie przykleiliśmy na takie drewienka. Tu mamy na przykład Maryję już. Przed, im bliżej Bożego Narodzenia, tym mamy postacie bliższe już narodzeniu Pana Jezusa. Wcześniej mamy jeszcze oto taką ciekawą postać, którą chłopcy bardzo lubią, to jest...
Dawid i Dorian.
No właśnie. I teraz my w każdym dniu czytamy sobie fragment Biblii z tą historią i też zachęcamy dzieci, żeby coś z tą historią więcej zrobić, porozmawiać o niej. Na przykład kiedyś lepiliśmy świat, pamiętasz?
A zobaczcie.
W tamtym roku lepiliśmy świat i różne stworzenia, które Pan Bóg stworzył z...
E, do jedzenia.
do jedzenia. Tak, zrobiliśmy taki...
I o, oltę, oltę moją.
No, były takie...
Zrobi się teraz.
Zrobimy, jak znajdziemy takie ciasto. Czyli takie ciasto, z którego można było upiec ciasteczka. Jak był Adam i Ewa, na przykład, co robiliśmy? Pamiętasz, odgrywaliśmy teatr, pamiętacie? Z Irusiem robiliście.
I to jest też bardzo fajna zabawa dla dzieci. Czyli my tak, i rzeczy takie rysunkowe, plastyczne robimy, prawda, Stefanku? Coś kolorowaliśmy. Do niektórych historii mamy też kolorowanki. Czasami robimy teatr, czasami po prostu rozmawiamy, czytamy, więc różne zabawy, tak? Żeby sobie tę historię lepiej w główce zapamiętać. No i w tym roku będziemy jeszcze raz je sobie przypominać. I teraz dzięki temu, że każdego dnia e, odkrywamy właśnie fragment z Pisma Świętego, to czekamy na Pana Jezusa, tak jak czekali też ci ludzie.
Pier- pierwsze była tata Ziemia, potem był Adam i Ewa.
Tak. I teraz słuchajcie, jak tą gałązkę? No te nasze zawieszki najlepiej będzie zawieszać, tak będziemy też robić na gałązki po prostu. I tak, tak właściwie tradycyjnie powinno być.
Zobaczcie.
Poczekaj, Sman, że mamy gałązkę taką z drzewka owocowego, które można w ogóle z, z, wy, wy, wypuścić coś, jak postoi trochę w wodzie.
Dobra, dobra, zobaczcie.
Więc mamy...
Tu przykleimy pierwszą historię. Je, właśnie tu.
Tak, ale to zaraz im pokażemy, wiesz? Poczekaj. Więc y, można to zrobić po prostu na gałązkach, jeśli mamy zawieszki. My mamy takie ornamenty, można je też u nas y, znaleźć w wersji do druku, ale można też je samemu zrobić, mając historię, po prostu jakiś symbol, który tę historię przedstawia. I my to będziemy zawieszać, ale my też y, robiliśmy taka najprostsza wersja, którą też chcemy Wam powiedzieć, to jest po prostu na kartonie, narysowanie drzewa. To nasze jest tutaj takie bardzo, bardzo proste, więc można je oczywiście...
Więc zobaczcie, tu przykleimy sobie.
Tak, można też, jak jest naklejka, to po prostu przykleić, czy jak jest karteczka, to klejem nakleić. I jest to bardzo proste, wszystko jest na płaszczyźnie, więc nie trzeba też, nie wiem, sznureczków wiązać, można to zrobić bardzo prosto. Te naklejki można włożyć dzieciom do kalendarza adwentowego, jeśli macie, jeśli nie, to po prostu dawać codziennie i tę historię z nimi jakoś sobie właśnie odkrywać. I sama idea tego drzewka Jessego, zobaczcie, jest skupiona wokół czekania na narodziny Pana Jezusa, tak jak ludzie czekali przez wieki.
I dalej.
W Starym Testamencie mamy to oczekiwanie na Mesjasza, tak my też czekamy, też poznajemy całą rodzinę Pana Jezusa i też jest tutaj ta gra słowna urodziny Jezusa, czyli idziemy do tej rodziny Pana Jezusa, dwa, czekamy na urodziny Jezusa, a trzy, no my też jesteśmy rodziną Pana Jezusa, więc, więc też poznajemy i swoje korzenie, i właśnie całe, całą Jego genealogię.
Dobra, to będzie taki dzień Izraelitów.
Izraelitów dźwięk na przykład. Dobrze. Także słuchajcie, kreatywność jest bardzo wskazana. Nie ma tutaj jednych sztywnych, e, poczekaj, już nie słuchaj chwilkę, takich e, wytycznych, co trzeba zrobić każdego dnia. Ważne, żeby ta historia się pojawiła w miarę możliwości też e, i wieku dzieci.
Dobra, mogę śpiewać?
Możemy różne rzeczy z nimi zrobić, właśnie plastycznie, czy teatralnie, czy muzycznie, czy możemy jakąś bajkę obejrzeć, czy właśnie przeczytać z jakiejś wersji dla dzieci.
Jo, mama czyta, że Jonasz by mieć.
To na zakończenie chcemy Wam po prostu życzyć, żebyście mieli piękny czas oczekiwania na narodziny Pana Jezusa, tak? Niezależnie od tego, czy będziecie robić drzewko Jessego, czy nie, czy będziecie uczestniczyć w roratach, czy będziecie robić po prostu jakieś swoje aktywności wymyślone, to życzymy Wam, żebyście czekali na Pana Jezusa, na Jego narodziny z radością.
Dobra, zaśpiewam coś jeszcze.
To na zakończenie.
Święty Jerzy, święty Jerzy, co tam smoczy? Bye, bye!
Bye!